Okej, słuchajcie, dzisiaj chciałabym z Wami przegadać temat wizji końca. Dlaczego w ogóle warto działać z wizją końca, a nie z wizją początku i jakiegoś takiego chaosu. Dlaczego w ogóle daję prawo sobie mówić o tej wizji końca i o tym, że to działa? Ponieważ narysowałam sobie pewną mapę marzeń w okolicach roku 2014. Zrobiłam tą mapę marzeń na 10 lat i tak naprawdę zrealizowałam ją w przeciągu no niespełna 8 i później musiałam narysować nową. <laughs> Działa to, ponieważ nakreśla nam taki kierunek, dokąd zmierzamy, nakreśla nam możliwości, które gdzieś tam po drodze możemy wykorzystywać. I jakbyśmy mogli tak sobie nawet wyobrazić, jak organizujemy chociażby swoje wakacje, to dobrze zacząć właśnie z tą wizją końca, czyli co od tych wakacji ty oczekujesz, tak? Czyli czy ty chcesz odpocząć, czy ty chcesz zwiedzić kraj, poznać kulturę, czy ty chcesz zwiedzić jakieś konkretne zabytki, czy ty chcesz poznać jakichś nowych ludzi i tak dalej, i tak dalej. Czyli jak my znamy tą wizję końca, tego, co my chcemy osiągnąć tak naprawdę na samym końcu tej wycieczki, to jesteśmy w stanie sobie zaplanować, tak? Czyli na przykład jeżeli chcemy, żeby to były wakacje takie, wiecie, relaks dla ciała, dla ducha i dla głowy, no to jesteśmy na przykład sobie szukamy wtedy jakiegoś wygodnego hotelu, fajnego widoku, może jakichś zajęć jogi, może jakichś zajęć pilatesu, cokolwiek takiego, ale to doprowadzi nas do tego końca, który chcemy po prostu osiągnąć. W momencie, kiedy chcemy zwiedzić jakiś tam, na przykład jakąś kulturę, no to ta wycieczka będzie trochę inaczej wyglądała niż jeden hotel, tylko relaks, plaża, spa, yoga i tak dalej, no nie? Ja na przykład jak organizuję, w momencie, kiedy organizuję wesela dla moich klientów, to zawsze zaczynam też z wizją końca. Jeżeli bym tego nie robiła, to prawdopodobnie organizowałabym jakąś wizję swoją, albo taką, która jest utarta gdzieś na przykład w polskiej tradycji, albo wizję rodziców i tak dalej, no nie? A to, że na samym początku się zapytam ich i przeprowadzę ich przez szereg takich pytań otwartych, oni mi opowiadają o tym, jak widzą to wesele i ja jestem wtedy w stanie zaplanować swój sposób działania pod wykonawców, których chciałabym im polecić, po to, żeby oni tak naprawdę zrealizowali tą wizję końca, tak? Mam nadzieję, że rozumiecie, o co mi tutaj chodzi i tak jak wakacje i tak jak ślub, wesele czy cokolwiek podobnego, jesteśmy w stanie zaplanować swoje życie. I do tego chciałabym Wam dzisiaj serdecznie zachęcić i mam dla Was dzisiaj takie 3 punkty, którymi warto się zająć, planując po prostu swoje życie. Zanim tak naprawdę zaczniemy działać, należy określić rezultaty.
I te rezultaty należy określić w takich 8 kluczowych cząstkach życia, że tak to nazwę. Czyli jak chciałabyś, żeby ta twoja wizja końca, czyli jak chciałabyś, żeby to twoje życie wyglądało w kategorii ja, czyli takie twoje to osobiste ja, no nie? Czyli na przykład chociażby ta misja, którą ty masz, jak chcesz, żeby ta twoja cząstka życia wyglądała za 5, 10, 15, 30 i tak dalej lat. Jak chcesz, żeby wyglądała twoja kariera, tak? Czyli w którą stronę chciałabyś pójść? Jeżeli dzisiaj jesteśmy tutaj z zespołem Forever, to ja dzisiaj też takie przykłady będę chciała z tej kategorii dać, czyli na przykład możesz sobie zaplanować tą karierę Forever, tak? Czyli gdzie chciałabyś być za rok, za 2, za 10, ale zaczynamy od końca, tak? Czyli żeby coś się wydarzyło za na przykład 10 lat, to coś się musi wydarzyć za 5, coś za 3, coś za 2, coś za 1, a coś jutro, no nie? I takie przykłady też Wam dzisiaj chcę pokazać. Jak wyobrażasz sobie swoje życie w kategorii pieniądze? Bo pamiętajcie, że kariera i pieniądze to nie jest to samo, bo można robić karierę, a nie robić pieniędzy, robić pieniądze, a nie robić kariery, a można robić i to, i to. Więc jak to by wyglądało w tej kategorii, tak? Jak wyglądać będzie Twoje zdrowie w kategorii właśnie tej długoterminowej? Bo jeżeli Ty chcesz za 30 lat tryskać energią, być zdrowa, no to umówmy się, musisz dzisiaj już o to zadbać, a nie za 5 do, wiecie, do 40, do 50, 60, 70 i tak dalej, w zależności w jakim wieku jesteś. Jak chcesz, żeby wyglądało Twoje otoczenie? To jest taka kategoria, która mówi o tym, gdzie chcesz mieszkać, w jakim kraju, w jakim państwie, w jakim państwie, w jakim mieście, w jakim domu chociażby, tak? Bo często jest tak, że układamy tą mapę marzeń albo nie układamy, tylko na przykład ktoś Was pyta, no po co chcesz zarabiać tyle i tyle pieniędzy? No bo chcemy kupić dom, ale jaki dom, tak? Czy on będzie mały, czy duży, czy na wsi, czy w mieście, czy jeszcze gdzieś indziej. Więc to jest ta kategoria otoczenia. Rodzina i przyjaciele, czyli jak będzie wyglądała ta sfera Twojego życia, no nie? W takiej długoterminowej wizji. Jak będzie wyglądał Twój związek? Czy to będzie związek małżeński, partnerski, czy będziesz miała rodzinę na przykład wielodzietną, czy jedno dziecko, czy w ogóle nie będziesz miała dzieci, czy będziesz singlem, czy jak po prostu widzisz tą sferę swojego życia. I ósma kategoria, odpoczynek, czyli jak widzisz po prostu tą kategorię długoterminowo w swoim życiu. I to, co chciałam Wam właśnie dzisiaj tak bardzo podkreślić, to niezwykle łatwo może się zdarzyć, że będziesz właśnie coraz częściej pracować coraz więcej pracować na coś, co nie jest twoją tak naprawdę wizją życia, ale może jest zapożyczona z jakiegoś lifestyle'u, który się obserwuje, z reklam, a może z przekonań, które wynosi się z domu, tak? Czyli takie wspinając się po drabinie sukcesu, żeby w końcu odkryć, że ta drabina opiera się o niewłaściwą ścianę. Żebyśmy byli skuteczni w życiu, warto po prostu oprzeć tą drabinę o właściwą ścianę i na nią się dopiero wspinać. Ale żebyśmy wiedzieli właśnie, czy ta ściana jest właściwa, musimy sami odpowiedzieć sobie na szereg pytań, tak? Czyli nawet możecie narysować sobie właśnie takie, nie wiem, czy kółko, żeby podzielić to na 8 części, wypisać sobie w każdej części tą sekcję życia i później ją szczegółowo opisać, a najlepiej zobrazować zdjęciami, dzięki czemu wyjdzie Wam też taka mapa marzeń z wizją właśnie, z wizją końca, tak? Czyli ta wizja końca, którą ja sobie narysowałam w 2014 roku i później ją osiągnęłam, a uwierzcie mi, że jak ją rysowałam, to wtedy myślałam, że ja będę miała chyba z 50 lat, jak to wszystko zrobię, co na niej narysowałam. Ale jednak kiedy jakby jesteśmy już tego świadomi, do czego dążymy, te decyzje, które tak naprawdę też się podejmuje na każdego dnia, i tak jak ja zawsze mówię, że ta stopa, która ląduje na dywanie zaraz po przebudzeniu, ona wie, po co ląduje, no nie? Czyli też dzięki temu jest taka większa mobilizacja do pracy, konsekwencja, bo jesteśmy cały czas nakierunkowani na nasz cel, ale ważne, żeby to był nasz cel, tak? Czyli jeżeli modne jest uczenie się, nie wiem, języka francuskiego, ale ty nie masz w ogóle wizji z tym związanej, to będzie ci się <laughs> dużo trudniej uczyło tego języka, jeżeli to będzie tylko zaczerpnięte z jakiejś na przykład mody, no nie? Więc moi drodzy, ja chciałabym wam tutaj teraz pokazać dla przykładu, to jest przykład tylko, tak? Jaka jest na przykład moja wizja bycia w Forever za 10 lat, tak? Czyli co na przykład w przeciągu 10 lat mogłabym osiągnąć. W przeciągu 10 lat myślę, że mogłabym osiągnąć członkostwo w GLT, tak? Czyli w takiej globalnej drużynie liderów, najlepszych liderów na świecie, no nie? Myślę, że mogłabym osiągnąć międzynarodowy, profesjonalny biznes i tak to widzę, że chciałabym działać międzynarodowo, profesjonalnie, żeby ten network naszego zespołu był prowadzony naprawdę na takim najwyższym poziomie. Widzę, że Forever by Eve to zespół i kobiet, i mężczyzn. Ja nie kieruję swojego komunikatu tylko i wyłącznie dla kobiet, tylko chciałabym, żeby ten zespół był zespołem mieszanym. W przeciągu 10 lat na przykład mogłabym zrealizować misję osiągnięcia diamenta, tak? I na przykład mogłabym zrealizować program samochodowy przez ten 10 lat, ale przy tym wszystkim chciałabym pozostać człowiekiem, który umie się dobrze bawić, który ma fajnych ludzi wokół, który jest cały czas taką samą osobą, znaczy może taką samą się nigdy nie będzie, bo zawsze człowiek zmienia, ale chodzi mi o to, żeby po prostu mimo na przykład jakichś tam sukcesów finansowych, żeby zostać taką cały czas normalną, pozytywną, uśmiechniętą osobą, tak? I można by powiedzieć, że ten cel jest ambitny, duży i jak do tego się tak naprawdę wszystkiego zabrać, no nie? Jak tą wizję po prostu ogarnąć dziesięcioletnią, żeby ona miała jakąś rację bytu. Wtedy dobrze sobie rozpisać tą wizję na rok, tak? Czyli teraz Wam pokazuję tą ćwiartkę, na przykład kariera forever, no nie? Ale dla każdej z tych ósemek po prostu robicie sobie taką wizję do tego, do czego dążycie, a później przekładacie to na małe kroki. I jeżeli ja na przykład widzę tak tą wizję, to co powinnam zrobić w tym roku, żeby to wszystko się zadziało? Ja nie chcę, tak jak Wam na ostatniej naradzie powiedziałam, nie chcę się gdzieś tam fokusować na programie samochodowym, właśnie na tym diamencie i tak dalej. Ja chcę w tym roku od 1 maja osiągnąć cel Eagle Manager, tak? Czyli żebym doszła w jakiś sposób, słuchajcie, do tego, tak, czyli i do diamenta, i do GLT, i do międzynarodowego biznesu, to ja potrzebuję codziennie pracować nad swoim eaglem. Żebym ja swojego eagla zrobiła, to potrzebuję zrobić 720 punktów w ciągu roku, a co daje nam wynik miesięcznie 60 punktów każdego miesiąca od 1 maja, tak? Ja, żebym zrobiła eagla, muszę zrobić również dwóch superwajzorów, którzy zostają zasponsorowani od maja. Czyli jeżeli ktoś dołącza do mojej pierwszej linii od maja tego roku, to on ode mnie dostaje podwójne wsparcie po to, żeby po prostu został tym superwajzorem i żeby po prostu rozwijał się sam w stronę menadżera. Jeżeli zrobię te 720 punktów, jeżeli wygeneruję dwóch superwajzorów w swojej pierwszej linii, firma wynagrodzi mnie wtedy wycieczką do Tajlandii, jakimiś tam innymi bonusami. Żebym ja mogła to osiągnąć, potrzebuję wprowadzić standardy naszego zespołu. Po pierwsze dla wprowadzania nowej osoby, a po drugie standardy przeprowadzania rozmów sprzedażowych. I to są takie dwa główne standardy, nad którymi ja pracuję, o czym też Wam mówiłam na jednej z ostatnich narad. Pracuję nad innymi standardami, jak na przykład obalanie obiekcji, praca z produktem i tak dalej, i tak dalej. I to jest moja praca w tym momencie, żeby wykonać takie narzędzia, żeby każda osoba z naszego zespołu miała taką łatwość pracy, tak? Czyli żebyśmy Żebyśmy mogli pracować właśnie profesjonalnie, muszą być dla mnie te standardy. I tutaj na przykład na tej wizji, tej mapy właśnie mam mężczyznę, który trzyma te standardy, uśmiecha się, wie, co ma robić, jak wkracza do naszego zespołu. Tutaj też jest idea rekrutacji, tak, bo żeby robić tych 60 punktów, dobrze jest cały czas rekrutować, jest ta Tajlandia na tych zdjęciach i też zjazd Event by Eve, napisałam, ojej, Forever by Eve, więc ten zjazd też chcę, żeby się odbył, on się odbędzie w pierwszym weekendzie listopada, tak? Czyli ja cały czas chcę budować ten zespół w oparciu też właśnie o taką dobrą relację, bliską relację z Wami, fajną zabawę i profesjonalny po prostu styl prowadzenia biznesu. Więc mam nadzieję, że jest to dla Was klarowne i fajnie, jakbyście zrobili sobie też taką wizję dziesięcioletnią, co Wy chcecie osiągnąć właśnie w Forever i jak to przełożyć na wizję roczną, czyli co tak naprawdę każdego dnia musicie robić. Jak podzielicie to, wiecie, taką metodą małych kroków, to dużo łatwiej jest tak naprawdę każdego dnia usiąść do tej pracy i wiedzieć, co po prostu ma się robić, tak? Ja te standardy niedługo już Wam tak naprawdę pokażę, skonsultuję je sobie też ze swoim zespołem takim kluczowej współpracy i wtedy będę mogła Wam przedstawić całą prezentację, także naprawdę jak każda osoba będzie dołączała do Waszego zespołu, to Wy będziecie wiedzieli, jak tą osobę poprowadzić. I teraz zadanie właśnie dla Was, tak? Czyli wszystkie rzeczy powstają zazwyczaj dwukrotnie, najpierw w naszym umyśle, a następnie fizycznie, czyli zanim przystąpisz do jakiegokolwiek działania, stwórz wyraźną koncepcję tego, co chcesz osiągnąć w danym czasie, stwórz wizję na rok i wizję na 10 lat. Możecie zrobić sobie screena, żeby było łatwiej wrócić do tego zadania domowego. Cieszę się, bo Agata Chryszczyk wysłała mi dzisiaj, jeszcze nie wiedziała, o czym będzie dzisiaj narada, ale wysłała mi swoją już taką wizję mapy marzeń, więc mega też się cieszę. I sama mówi, że gdzieś tam jej się uporządkowało to w głowie. Słuchajcie, drugi punkt, jaki będzie Wam takim ćwiczeniem przydatnym do tego, żeby wykreować swoją wizję, to organizacja Waszych 80. urodzin. Jak wszyscy wiemy, nikt do 80 w naszym zespole się nie zbliża, ale dobrze jest pomyśleć sobie właśnie o tym, jak będą wyglądały Wasze 80. urodziny. Czyli w głębi każdego z nas jest takie wewnętrzne ja, które pragnie dokonywać rzeczy wielkich i wznosić wkład do społeczeństwa, naprawdę się liczyć i naprawdę robić coś ważnego. I do czego ja Was teraz zachęcam? Zachęcam Was do tego, żeby Wypisać wszystkie rzeczy, które chcielibyście usłyszeć w swoje 80. urodziny. Czyli na przykład, co byście chcieli usłyszeć? Na przykład, całe życie byłaś babką z klasą. No to ty się potrafisz bawić życiem na przykład, tak? Bogata, ale zawsze uśmiechnięta i pomocna. Gdyby nie ty, to do dziś bym był w czarnej dupie. Ty zawsze byłeś chodzącym autorytetem w dziedzinie. I tu na przykład sobie stawiacie dziedzinę, tak? Czyli na przykład w dziedzinie pielęgnacji albo dbania o sylwetkę, albo w dziedzinie negocjacji, w dziedzinie sprzedaży, w dziedzinie motywacji i tak dalej, tak? Czyli ty zawsze byłeś chodzącym autorytetem w dziedzinie motywacji, to będzie wskazywało na to, że wy chcecie po prostu do tej 80 być tym autorytetem, tak? Czyli już to was nakierunkowuje na to po prostu, jakie te punkty na tej mapie marzeń też powinny być zawarte. Pomogłaś mi w tym i w tym, tak? Czyli co chcielibyście usłyszeć, jeżeli chodzi właśnie o tą pomoc, no nie? Dzięki tobie spełniłam swoje marzenie. To ja na przykład ten punkt bardzo jakby do siebie gdzieś tam biorę, ponieważ marzenia są jedną z takich moich składowych życiowej misji i ja walczę o to, żeby dzięki mnie ktoś spełnił gdzieś tam swoje marzenie, no nie? Albo dzięki może jakiejś tam mojej wskazówce, pomocy, albo no po prostu jakiejś, nie wiem, natchnienia nawet, no nie? Jakiegoś czasami jednego zdania, które możemy wypowiedzieć do kogoś i później to życie nasze się gdzieś tam odwraca. Pamiętam twoje wystąpienie, pamiętam twoją książkę. Jeżeli na przykład ktoś ma ambicje być właśnie jakimś tam mówcą scenicznym i inspirować do zmiany, na przykład kobiety, które są w jakiejś ciężkiej sytuacji depresyjnej, nerwicowej, uzależnień i tak dalej, możecie mieć taką ambicję właśnie, że pamiętam twoje wystąpienie, gdzie mówiłaś o tym i o tym, ono zmieniło moje życie, no nie? Albo pamiętam twoją książkę, tak? Czyli jeżeli ktoś ma swoją ambicję napisać swoją książkę. Więc to naprawdę bardzo, bardzo pomaga stworzyć tą wizję. Ja kiedyś jak zostałam przecoachingowana, to też miałam takie pytanie, takie zadanie w zasadzie, żeby w 5 słowach wyrazić to, co chciałabym, żeby było napisane na moim nagrobku. Czyli wiecie, to jest taka wizja już faktycznego końca, no nie? Tutaj wizja urodzin jest trochę bardziej taka optymistyczna, ale jak sobie wyobrazicie wasz nagrobek i co wy byście tam chcieli, żeby tam było napisane w 5 słowach, i ja tak instynktownie wtedy napisałam, wycisnęła życie jak cytrynę. I to był właśnie też taki dla mnie przełomowy czas, żeby faktycznie korzystać z tego, co jest tu i teraz, bo nie wiadomo, na jak długo nam jest to po prostu dane. Może brzmi trochę sztampowo, ale ja wtedy miałam takie totalne odkrycie i czuję, że od tamtej pory korzystam z wszystkiego, co mi daje los, a jak nie daje, to sama tworzę sytuację. Więc to Wam serdecznie polecam.
Czyli zadanko dla Was, wyobraź sobie swoje 80. urodziny, napisz, co chciałbyś usłyszeć, co chciałabyś usłyszeć od każdego z gości na swój temat oraz o wpływie, jaki wywarłeś na ich życie. I teraz drugie zadanie do tego punktu, jaką jedną rzecz możesz zrobić w tym tygodniu, aby już to urzeczywistnić. Jaką jedną rzecz możesz zrobić, żeby to urzeczywistnić w tym tygodniu, tak? Zróbcie sobie screena. I punkt trzeci. Dopracuj swoją deklarację misji. Deklaracja misji określa Twoje najważniejsze wartości i priorytety. Jest ona wizją na całe życie, umożliwia Ci kształtowanie własnej przyszłości, dzięki czemu nie decydują o niej inni ludzie ani okoliczności. Czyli jaką tak naprawdę masz swoją misję i jeżeli chodzi o misję, to też jest tak, że jej się nie wymyśla, a ją się gdzieś czuje, no nie? I więc w pewnym momencie po prostu trzeba ją po prostu doprecyzować. I tak jak Wam powiedziałam o wcześniejszych i mapie marzeń, i o ćwiczeniu z urodzinami, to też może Wam pozwolić tą misję swoją dopracować. I teraz na przykład przykład to jest taka bardzo krótka moja misja w jednym zdaniu, taki skrót, czyli zamieniam marzenia w wydarzenia, no nie? I ja tą misję traktuję jako swoją misję życiową i faktycznie tak żyję, bo swoje decyzje zawsze podejmuję w zgodzie z marzeniami i ona naprawdę działa u mnie wielopłaszczyznowo, bo ja oprócz tego, że mam swoją tam listę marzeń i sukcesywnie ją realizuję, to też wspieram, jest to dla mnie mega, mega ważne. I też na mojej mapie marzeń takiej długoterminowej jest właśnie to, żeby pomagać innym osobom w spełnianiu marzeń i to osobom bliskim i też takim z zakresu zawodowego. Moja misja w organizacji wydarzeń to też jest cały czas to celebrujemy chwilę, spełniamy marzenia, tak? Czyli to też daje takie poczucie, jeżeli jesteśmy w pracy w zgodzie z własną misją, poczucie tego, że po pierwsze robimy coś ważnego, a po drugie chcemy działać konsekwentnie i po trzecie nie mamy takiego poczucia straty czasu. Nie wiem, czy wiecie, co mam na myśli, ale czasami jest tak, że idziemy do pracy i nieraz nie wiemy, w jakim celu coś robimy, albo idziemy do pracy i trochę się wkurzamy i chcemy jak najszybciej z niej wyjść, bo nie czujemy po prostu idei. A jeżeli mamy właśnie taką pracę w zgodzie z własną misją, to jesteśmy w stanie trochę dłużej czasami być w pracy, czego może niektórzy nie zrozumieją, ale chcemy doprowadzić do tego, żeby ta misja była realizowana. I tutaj na przykład, jeżeli my organizujemy wesele
Recording in progress.
i powiedzmy zrobiliśmy coś już jakby w trakcie przygotowań już wszystko jest gotowe i tak dalej i nagle dzwoni, nie wiem, para młoda i mówi o tym, że oni by chcieli zmienić ceremonię ślubu, bo jednak ich marzeniem jest to, to i to, to my jakoś tak się długo nie zastanawiamy, czy my będziemy wtedy dłużej w pracy, czy tam to robi nam jakieś kłopoty i tak dalej, tylko po prostu to realizujemy, ciśniemy i mamy takie poczucie jeszcze większego spełnienia. Jeżeli chodzi chociażby o Forever, ja też chcę sprawiać, by ludzie stawali się tutaj bardziej tacy skuteczni, przedsiębiorczy i zdrowi, po to, żeby żyli swoim życiem swoich marzeń. Czyli mam taką misję, żeby każdy w naszym zespole jako taki pewnik, jako taki kompas decyzyjny miał swoją właśnie swoją mapę marzeń, nie sąsiada, nie tam wiecie, jakąś skopiowaną z Pinteresta, tylko żeby to właśnie była wasza mapa marzeń. I teraz właśnie tutaj zadanie do tego punktu trzeciego. Napisz lub przeanalizuj deklarację własnej misji życiowej. Czyli jeżeli są osoby, które już mają swoją deklarację misji życiowej, to po prostu ją przeanalizujcie, tak? Zobaczcie, czy ona jest taka klarowna, jasna i zgodna z tym, co dzisiaj w waszym życiu się dzieje. Jeżeli jeszcze jej nie macie, to po prostu ją napiszcie. I tu teraz takie cztery kropeczki, żeby się upewnić, że ta misja jest właśnie taka wasza, tak? Czyli powinna ona się opierać na wartościach. Mam nadzieję, że każdy już gdzieś tam temat wartości przerobił i wie, jakie ma w życiu wartości. Misja powinna jasno określać, co jest dla ciebie ważne, tak? Czyli nawet tak jak ja Wam przed chwilą pokazałam, dla mnie są mega ważne marzenia, mega ważne jest dla mnie życie według własnych zasad i potrzeb i dzięki temu to jakby ta misja jest realizowana, czyli jest dla mnie ważna. I też jest dla mnie ważne, żeby każdy jakby był takim odpowiedzialny też za swoje życie finansowe, no nie? Żeby nie zwalał na rząd, partnera, czy nie wiem, kraj, rodziców i tak dalej. Upewnij się, że wskazuje ona kierunek i cel życiowy oraz odzwierciedla to, co w tobie jest najlepsze. I teraz jest takie trzecie podzadanie do tego zadania, czyli przedstaw deklarację swojej misji życiowej osobie, której ufasz. Może to być przyjaciel, może być to członek rodziny, komuś, komu po prostu bardzo ufasz i poproś, żeby ta osoba pomogła ci ją udoskonalić, tak? Czyli to też jest to, że ta druga strona może troszeczkę jeszcze na to inaczej spojrzeć, zna też ciebie i może jakoś tak pozwolić to udoskonalić. I pamiętajcie też właśnie, że wasza życiowa misja jakby nie jest tylko dla was. Przez to, że wy ją realizujecie, inne osoby też jakby dostają rikoszetem, <laughs> no nie? Czy to pozytywnym, czy negatywnym. Dlatego miejcie to na uwadze, bo dobrze też przegadać ją z osobami, z którymi się gdzieś tam blisko żyje i tak dalej, no nie? Żeby oni wiedzieli, po co w ogóle wy na tym świecie jesteście i do czego wy zmierzacie. Ta misja jest dla Twoich bliskich, jest dla współpracowników i dla Ciebie samego, dla Ciebie samej będzie korzystne, jeżeli Twoi właśnie bliscy, Twoi współpracownicy będą wiedzieli o Twoich celach, wartościach i właśnie tej życiowej misji, tak? Po to, żeby też czasami Cię wspomóc, czasami Cię kopnąć w dupę, czasami przypomnieć Ci tak naprawdę, po co Ty chcesz realizować niektóre rzeczy w momentach, kiedy Ci się czegoś nie chce. Więc ja Wam serdecznie polecam działanie z wizją końca. Dla przypomnienia robimy mapę marzeń w 8 swoich kategoriach życiowych. Jeszcze raz wrócę tutaj do tych, tak, czyli ja, kariera, pieniądze, zdrowie, otoczenie, rodzina i przyjaciele, partner, odpoczynek. Robimy zdjęciową wizję każdej tej ósemki. Myślimy sobie o swoich 80. urodzinach, co my byśmy chcieli usłyszeć i z każdym następnym dniem tak się zachowujemy i tak działamy, żeby właśnie takie rzeczy usłyszeć za tych kilkadziesiąt lat i dopracowujemy swoją deklarację misji. To jest mega ważne, bo ja będę też chciała z Wami pracować w kontekście budowania marki online, a nie wyobrażam sobie, żeby ktoś budował markę osobistą w sieci, nie znając swojego właśnie takiego większego powołania. Więc moi drodzy, to by było na tyle, jeżeli chodzi o prezentację. A ja tu bez kamerki do Was mówię, ja się tu tak uśmiecham i tak dalej. <laughs>
A możesz tę prezentację samą udostępnić?
Oczywiście, nie ma problemu.
Czat w PDF-ie?
W PDF-ie może być albo w PowerPoincie.
I love you.
<laughs>
Proszę.